Wszystkich. To wideo nie jest formą hejtu, tylko formą rzetelnego opowiedzenia, czym naprawdę jest Cloud Token i jak to wygląda w rzeczywistości. Sam zainwestowałem tam pieniądze za namową kolegi i na dzień dzisiejszy po 19 dniach wiem, jak to wygląda. Na szczęście przyszedł krach, boom, cholera wie co jeszcze. I dzięki temu widzę, jak to wygląda naprawdę. Po pierwsze, system nic nie zarabia. Wielu z tych fantastycznych liderów, którzy gdzieś tam są w tej grupie i indoktrynują następnych swoich członków, gdzieś w tych swoich filmikach poświęca jedno zdanie na ten temat, żeby powiedzieć, że można na tym stracić część lub całość, ale nie rozwijają się na ten temat. Natomiast cała reszta reklamy, filmu, prezentacji jest poświęcona temu, w jaki sposób można zarabiać, na ile fantastycznych sposobów można zarabiać i ciągle jest mówione, że to jest system zarabia od 6 do 12% miesięcznie, ale średnio wychodzi 10. Tak więc bullshit, kompletna nieprawda. System zarabiałby w momencie, gdyby chronił naszą inwestycję, tak, nasze włożone pieniądze i mimo spadków, wzrostów generowałby zysk. Natomiast system nalicza 6 do 12%, w moim przypadku 6,25 cały czas, od wkładu, który przez czas, kiedy jest wrzucony do arbitrażu, do tego fantastycznego Jarvisa, bota arbitrażowego i tak dalej, jak reklama mówi, on nalicza od wartości, która się tam znajduje, te 6%. Ale to wcale nie oznacza, że w tym czasie zarabia, bo jeżeli spadki dzienne są większe, to w tym momencie tracimy nasz kapitał, nasz wkład. On tam sobie coś nalicza, bo to są naliczenia, ale to wcale nie oznacza zarobku. Jak wchodziłem do systemu, to znalazłem już 8 osób, które mogłyby w to wejść, bo chciałem się dzielić dobrem, tak jak oni to nazywają. No, każde gówno można zawinąć w ładny, świecący papierek i nazywać to potem sobie różnie. Natomiast powiedziałem tym wszystkim ludziom, że najpierw sam zobaczę, jak to działa, czy faktycznie system zarabia i można powierzyć swoje pieniądze na ten mały procent 6 do 10 średnio. Jeżeli tak jest, no to wiadomo, że reinwestując ciągle, no to w ciągu roku można potroić kwotę. Natomiast jest to nieprawda. Do tego przejdę dalej. Chcę powiedzieć o tym, że ciężko, bardzo ciężko jest wyciągnąć teraz w przypadku tego ogromnego spadku Bitcoina swoje pieniądze z powrotem. System nalicza, nie zarabia, tylko nalicza nam wygraną, czy tam zysk. Nawet to nie jest zysk, to jest pseudozysk w tokenach, które teoretycznie możemy wymienić tylko na Ethereum, żeby móc je później wypłacić. Wyobraźcie sobie, że w momencie, kiedy wszystko padło na ryj, W sensie Bitcoin poleciał grubo w dół. Nie ma możliwości zamienić swoich tokenów na Ethereum. Wyskakuje informacja, że currently not available. Znaczy, że na razie nie ma i nie da rady. Oczywiście grupa wspaniałych ludzi, cloud tokenowców, indoktrynuje się dalej, że to system jest przeciążony, że tam sztab fantastycznych Chińczyków gdzieś pracuje nad tym i że to się lada dzień zwolni i lada dzień da radę. Natomiast równolegle do tego, jeżeli wybierzemy opcję zamień to, skonwertuj te pieniądze na Ethereum i wrzuć do Jarvisa z powrotem, czyli do arbitrażu, takie coś da radę zrobić w sekundę. Do minuty jest potwierdzenie, że już pieniążki na ciebie niby zarabiają, tak? Czyli jak to jest? System jest obciążony, jeżeli chcesz wypłacić tylko Ethereum, które mógłbyś wycofać z projektu, a jeżeli chcesz pogrążyć się na następne 30 dni, to można to zrobić natychmiast. Dlaczego na 30 dni? Mówi się o pierwszych 30 dniach wrzuconych pieniędzy do arbitrażu, że w tym momencie no wyciągnięcie ich to jest prowizja 10%. Owszem, jest taka horrendalna prowizja, zresztą inne prowizje też są horrendalne, bo 0,5% przy każdej operacji to jest mnóstwo pieniędzy. Nie ma znaczenia, czy wpłaciłeś $500, czy wpłaciłeś 5000, czy pół miliona dolarów. Różnica jest tylko w bólu dupy, ale procenty są te same. W związku z tym, no tak to wygląda. Jakimś dziwnym trafem, mówię, nie ma możliwości zamienić na Ethereum, które można by było szybko wycofać z projektu, czy przynajmniej chcieć uratować, a jest możliwość zrobić to w sekundę i wtedy linia nie jest przeciążona i wszystko da radę. Ja ten film nagrywam nie tylko dla tych, którzy się zastanawiają, czy wejść do Cloud Tokena, ale też dla tych, którzy już w tym tkwią, siedzą w tej indoktrynowanej grupie i nie mają gdzieś tam odwagi, coś czują w środku, że coś jest nie tak, ale ciągle są bombardowani tą ideologią, że to wszystko tak jest, że my poczekamy, że to przyjdzie wzrost, że 20 tysięcy i tak dalej. Owszem, może przyjść wzrost, może nie przyjść. Natomiast tragedia tego wszystkiego polega na tym, że w momencie, kiedy wrzucisz swoje bitcoiny, czy jakąś inną walutę do Jarvisa, to w ciągu 30 dni jesteś już narażony na to, że przez 30 dni nie masz kompletnie wpływu na to, co się dzieje z twoimi pieniędzmi. Szansa na to, że to będzie zarabiać, jest wtedy, kiedy jest to właśnie początek, jest hossa, ładnie wszystko idzie do góry i średnia miesięczna idzie ku wzrostowi. Dlatego się chwalili w internecie, czy chwalą w filmikach, że średnio zarabiają 10%. Akurat mieli szczęście, to jedno. Druga rzecz, jeżeli jesteś sam, masz tylko swój portfel, nie budujesz piramidy pod sobą, bo etycznie jest to dla ciebie nie w porządku i wystarczy ci twoje obiecane 6 do 12, to jesteś w plecy, to jesteś na straconej pozycji i cokolwiek byś nie robił, szansa na to, że przez te 10% wygeneruje miesiąc, no jest równa z totolotkiem. Wystarczy, że spadki dzienne będą trochę większe, trochę mniejsze i ten naliczany zysk wcale nie będzie oznaczał zysku realnego. To jest tylko naliczenie. Zysk byłby wtedy, tak jak mówię, powtarzam, gdybyś włożył swoje $1000 i wiedział, że cokolwiek się będzie działo, wyciągniesz zysk. Niestety tak nie jest. Sam włożyłem kwotę i w ciągu no od 11 września, dzisiaj mamy 29, no to w 20 dni straciłem według kursu bitcoina, samego kapitału początkowego, powinienem był stracić około 18%. Realnie straciłem 23%. Nie wiem dlaczego, prawdopodobnie wszystko zostało zeżarte przez naliczenia i opłaty. Natomiast umiem policzyć, że jeżeli bitcoin, jak wchodziłem, był po 10 tysięcy, teraz jest po 8200, no to 18% z kwoty wejściowej i dziękuję uprzejmie. Niestety nie. Mało tego, wszystkie zyski z Cloud Tokena najszybciej jak to możliwe wrzucałem z powrotem do arbitrażu, żeby minimalizować swoje straty. Nic to nie przyniosło. Nic to nie przyniosło, zarobiłem $20 łącznie, znaczy zarobiłem. Naliczyło mi $20, gdzie to i tak jest wszystko poniżej 18% łącznie z reinwestycją. Także nie zarobiłem ani zybla. O tej nieuczciwości już mówiłem odnośnie zamiany na ETH, żeby wycofać swoje pieniążki. W tej chwili dzisiaj rano stwierdziłem, że już nie będę dłużej czekał na to, że będzie wzrost i że odzyskam to, co włożyłem, więc kazałem Jarvisowi wycofać moje środki i czekam do tej pory. Czekam do tej pory, on teraz processing, on teraz musi to sprocesować, on te pieniądze musi wyczarować skądś, bo no nie wiem, no znowu sztab Chińczyków pracuje nad tym, żeby wycofać moją inwestycję, nieważne ile jej tam jest. Natomiast wspomnę, że tam minimalnie na koncie trzeba mieć 500, bo w przypadku spadków wtedy się nie nalicza prowizja z tych, co są pod spodem. Druga ważna sprawa, ja wiem, że jest wiele ludzi na świecie i piramidy finansowe zawsze były pociągające i ludzie mają gdzieś tych na dole. Ale jeżeli dla ciebie nie jest to obojętne, to chcę, żebyś wiedział, że w momencie, kiedy masz dużo ludzi pod sobą, nawet jak przychodzą spadki, to cię nie interesuje za bardzo, bo minimalizujesz swoje straty właśnie kosztem tych ludzi. System działa tak, że nalicza prowizję w pierwszej i w drugiej, w pierwszej linii 100%, w drugiej linii 50% bodajże i do 21 poziomu w dół nalicza po 5% od tego zysku, który generują ci ludzie na dole.
W realu wygląda to tak, że większość z tych fantastycznych liderów naotwierała sobie portfeli dodatkowych, żeby minimalizować swoje straty i im jest dokładnie obojętne, co się stanie z twoimi pieniędzmi, czy wzrośniesz, czy nie. I mówię, jeżeli nie masz moralnych zahamowań, żeby wciągnąć jak największą liczbę osób, to zrób to. Ja też miałem możliwość wciągnąć 8 osób na dzień dobry. Chwaliłem się tym cudem po prostu inżynierii i techniki, który tu ma zarabiać pieniądze. Natomiast jak się zorientowałem, co się dzieje, powiedziałem szczerze i uczciwie, jak się sprawy mają i żadna, powtarzam, żadna z tych osób nie ma zamiaru się w to bawić, ani ryzykować swoich pieniędzy. Tym bardziej, że tak jak mówię, przez 30